Witajcie w drugim odcinku z serii PlayPanna od R-Style. Dzisiaj poznacie kolejny trik, dzięki któremu z łatwością założycie siatę na boisku. Okej, do dzieła! Trik, który Wam dzisiaj prezentujemy, nie jest specjalnie trudny, ale jest niezwykle skuteczny. Pamiętajmy tylko o kilku podstawowych zasadach. Po pierwsze, przyciągamy piłkę prawą nogą i zatrzymujemy lewym kolanem. Następnie wyczekujemy naszego przeciwnika, a gdy ten ruszy, dynamicznie odbijamy piłkę z nogi lewej na nogę prawą, zakładając przy tym siatę. Co, prawda, że łatwe? Teraz bierzemy piłkę, ciśniemy na boisko i trenujemy. Ale przedtem nie zapominajcie subskrybować nasz kanał, bo już za tydzień kolejny trik, kolejny odcinek. Wysyłajcie nam swoje materiały wideo, a my wybierzemy najlepsze i opublikujemy na naszym kanale. Wideo małpa r style kropka p l. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!